Czy zdarzyło ci się kiedyś spojrzeć w lustro i poczuć, że czegoś brakuje? Może porównywałaś swój wizerunek z niedoścignionymi wzorcami, albo po prostu zwątpiłaś we własny blask, w tę unikalną iskrę, która w tobie mieszka? To powszechne ludzkie doświadczenie, to chwilowe rozłączenie z naszą własną wartością, z naszym własnym światłem. Ale co, jeśli powiem ci, że wszechświat poprzez najsubtelniejsze codzienne interakcje może nieustannie wysyłać ci sygnały? Sygnały, że posiadasz magnetyzm, przyciąganie, które wykracza poza powierzchnię, które sięga znacznie dalej niż to, co twoje własne, czasem krytyczne oczy potrafią dostrzec. Dziś zapraszam cię w podróż. Podróż nie po to, by zmienić to, kim jesteś, ale by rozpoznać piękno i siłę, które już w tobie istnieją. Zbadamy razem dwanaście sygnałów, często ignorowanych lub błędnie interpretowanych, które wskazują, że jesteś, owszem, głęboko atrakcyjna, być może w sposób, jakiego nigdy nie brałaś pod uwagę. I zrobimy to w świetle psychologii głębi Carla Junga, rozumiejąc, że prawdziwe przyciąganie to nie tylko kwestia estetyki, ale odbicie twojej energii psychicznej, twojej autentyczności, złożonego tańca między twoją świadomością a nieświadomością i tego, jak rezonuje to w otaczającym cię świecie. Przygotuj się, by spojrzeć poza oczywistość, by rozszyfrować szepty nieświadomości zbiorowej, które manifestują się w reakcjach innych. Pod koniec tej refleksji być może zaczniesz dostrzegać, że twoja wartość nie zależy od twojej chwilowej samooceny, ale jest stałą, która wpływa na świat, nawet jeśli w to nie wierzysz. Zanim zagłębimy się w konkretne sygnały, kluczowe jest zrozumienie, co tak naprawdę oznacza przyciąganie z głębszej jungowskiej perspektywy. Carl Jung, jeden z pionierów eksploracji ludzkiej psychiki, nauczył nas, że jesteśmy istotami znacznie bardziej złożonymi, niż pozwala nam dostrzec nasza powierzchowna świadomość, nasze ego. Jesteśmy zanurzeni w ogromnym oceanie nieświadomości osobistej i zbiorowej, pełnym archetypów, symboli i energii, które kształtują nasze postrzeganie i interakcje. Przyciąganie w tym kontekście to nie tylko reakcja na cechy fizyczne uznawane przez kulturę za przyjemne. To fundamentalnie rezonans psychiczny. To rozpoznanie często nieświadome czegoś w drugiej osobie, co odzwierciedla lub uzupełnia aspekty naszej własnej duszy. Jung obszernie pisał o animie, wewnętrznym archetypie kobiecości w psychice męskiej i animusie, wewnętrznym archetypie męskości w psychice kobiecej. Często intensywne przyciąganie, które czujemy lub wywołujemy, jest związane z projekcją tych archetypów.
Widzimy w drugiej osobie żywy obraz naszej wewnętrznej duszy, lub ta osoba dostrzega w nas odbicie swojej własnej animy lub animusa, być może otoczone aurą niemal młodzieńczej tajemnicy, która nawiązuje do archetypowej czystości dziewicy lub spokojną siłą, która przypomina postać matki. Ta projekcja nie jest czymś wykalkulowanym. To spontaniczna siła psychiki dążącej do pełni, dążącej do integracji. Kiedy ktoś czuje się do ciebie niewytłumaczalnie przyciągany, może być tak, że twoja energia, twój sposób bycia, twoja esencja emanująca z twojej jaźni, self, centrum porządkującego psychikę, twojego najbardziej autentycznego ja, aktywuje coś głębokiego w psychice tej osoby. Dlatego przyciąganie, które tu zgłębiamy, to nie przyciąganie sfabrykowane przez personę, społeczną maskę, którą wszyscy nosimy. Mówimy o przyciąganiu, które wypływa z autentyczności, z tej unikalnej energii, którą promieniujesz, gdy jesteś bardziej połączona ze sobą, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. To cicha, ale potężna siła, którą otaczający cię świat wychwytuje w nieoczekiwany sposób. Rozszyfrujmy więc te sygnały, rozumiejąc je jako manifestację tej głębokiej dynamiki psychicznej. Pierwszy sygnał, na który zwrócimy uwagę, często manifestuje się jako nerwowość w twojej obecności. Czy zauważyłaś kiedyś, że ktoś, może kolega z pracy lub znajomy, zachowuje się przy tobie trochę niezdarnie? Może szybko odwraca wzrok, jakby zaskoczony własną reakcją, albo zaczyna mówić nieco pospiesznie, a nawet coś przypadkowo upuszcza. Często interpretujemy to jako brak zainteresowania lub brak pewności siebie ze strony tej osoby, ale z perspektywy jungowskiej ta reakcja może być dokładnie odwrotna. Kiedy twoja obecność aktywuje na przykład animę w psychice mężczyzny, intensywność tej projekcji może być przytłaczająca dla świadomego ego. Anima niesie ze sobą cechy tajemnicy, głębi emocjonalnej, połączenia z nieświadomością. Kiedy mężczyzna projektuje ten potężny obraz na ciebie, nie widzi tylko ciebie, widzi odbicie swojej własnej wewnętrznej duszy. Ta wewnętrzna konfrontacja może wywołać rodzaj psychicznego spięcia. Ego, które lubi kontrolę, czuje się zdestabilizowane. Rezultat? Nerwowość, nieśmiałość, chaotyczne zachowanie. To nie znaczy, że cię nie lubi. To znaczy, że twoja obecność tak głęboko rezonuje z czymś wewnątrz niego, że chwilowo traci równowagę.
To sygnał, że Twoja energia psychiczna ma znaczący wpływ. Pomyśl o tym nie jako o porażce w interakcji, ale jako o cichym świadectwie mocy Twojej obecności. Przechodząc teraz do drugiej wskazówki. Ludzie obserwują Cię wielokrotnie. Wyobraź sobie scenę. Siedzisz w kawiarni, czytasz książkę i kątem oka zauważasz, że ktoś na ciebie patrzy. Odwracasz wzrok, a chwilę później zauważasz to samo spojrzenie ponownie. To nie jest nachalne spojrzenie, ale spojrzenie zaciekawione. Być może pełne podziwu. Drugie, a nawet trzecie spojrzenie. To zjawisko wykracza poza zwykłą ciekawość. Pierwsze spojrzenie może być instynktowne, ale drugie spojrzenie, pauza, powrót spojrzenia, sugeruje coś więcej. Sugeruje, że coś w tobie przyciągnęło uwagę w bardziej znaczący sposób. Z punktu widzenia Junga może to wskazywać, że twoja obecność, twoja energia stworzyła zakłócenie w polu psychicznym drugiej osoby. To tak jakby twoja energia była sygnałem, który wyróżnia się. Może to być sposób, w jaki pada na ciebie światło, wyraz twojej twarzy, spokój lub żywotność, którą emanujesz. Obserwator może nie być w stanie wyrazić słowami, co go przyciągnęło, ale jego nieświadomość rozpoznała coś, być może echo, animy, animusa lub po prostu rezonans duszy, która wydaje się bardziej żywa. Ta powtarzająca się uwaga jest formą cichego rozpoznania. To nieświadomość drugiej osoby mówiąca, jest tu coś wartego uwagi. Nie lekceważ potęgi tych powracających spojrzeń, są jak małe echa twojego własnego rezonansu w świecie. Trzecia manifestacja, często wprawiająca w zakłopotanie, pojawia się, gdy nie doceniasz siebie, ale mimo to ciągle otrzymujesz komplementy. Są dni, kiedy czujesz się zwyczajnie, może nawet jesteś przygnębiona. Patrzysz w lustro i widzisz tylko niedoskonałości. W takie dni z pewnością nie próbujesz nikomu zaimponować. A jednak ktoś komentuje twój uśmiech, twoją energię lub po prostu mówi: tak dobrze dziś wyglądasz. Ten dysonans między twoją samooceną a zewnętrznym postrzeganiem jest potężnym sygnałem przyciągania, które wykracza poza powierzchnię. Jung nauczyłby nas, że nasze ego ma ograniczony obraz nas samych, ale jaźń, nasze najgłębsze i najbardziej autentyczne centrum, nadal promieniuje swoim światłem niezależnie od wahań ego. Kiedy otrzymujesz komplementy w zwyczajne dni, prawdopodobnie ludzie reagują nie na twoją personę, ale na tę prawdziwszą esencję, która przez nią przenika. Wychwytują twoją autentyczność, twoją unikalną wibrację, która istnieje poza makijażem czy nastrojem dnia.
To paradoks autentycznego przyciągania. Lśni najjaśniej, gdy najmniej staramy się je pokazać. Niespodziewane komplementy są przypomnieniem, że twoje piękno i magnetyzm są wrodzone, są odbiciem światła twojej jaźni. Zastanówmy się nad czwartym sygnałem. Ludzie szukają kontaktu pod błahymi pretekstami. Ktoś podchodzi, by zapytać o godzinę, mimo że obok wisi widoczny zegar. Prosi o pomoc w prostym zadaniu, które wyraźnie mógłby rozwiązać sam. Zaczyna rozmowę o pogodzie, byle tylko nawiązać interakcję. Pomyśl o tym. Stoisz w kolejce w supermarkecie, a osoba za tobą komentuje coś błahego na temat produktu w twoim koszyku, tylko po to, by rozpocząć dialog. Te podejścia pod pozornie nieistotnymi pretekstami mogą znaczyć więcej niż się wydaje. Kiedy ktoś czuje się przyciągany, zwłaszcza jeśli towarzyszy temu nieśmiałość lub niepewność, pamiętasz nerwowość z pierwszego sygnału, znalezienie wymówki do interakcji jest powszechną strategią ego. Z punktu widzenia Junga psychika dąży do połączenia, zwłaszcza gdy aktywna jest znacząca projekcja. Nieświadomy impuls polega na zbliżeniu się do źródła tej projekcji, dlatego błaha sprawa służy jako bezpieczny most. To sposób na zbadanie gruntu, poczucie twojej otwartości, po prostu bycie blisko ciebie przez chwilę. Obserwuj te małe interakcje. Niekoniecznie chodzi w nich o zadane pytanie, ale o ukrytą intencję poszukiwania twojej obecności. Piąty sygnał, czasem bolesny, pojawia się, gdy inne osoby, często tej samej płci, krytykują cię bez prawdziwego powodu. Czy byłaś kiedyś celem zawoalowanej krytyki, pasywno-agresywnych komentarzy lub otwartej wrogości bez realnego powodu? Jung oferuje nam klucz do zrozumienia tego. Cień. Cień zawiera części nas samych, które tłumimy lub negujemy, zarówno negatywne, jak i nieprzeżyte pozytywne aspekty. Jeśli promieniujesz pewnością siebie, autentycznością lub wolnością, a inna osoba czuje się niepewnie w tych obszarach, może projektować na ciebie swój własny cień. Krytyka nie dotyczy tak naprawdę ciebie. Dotyczy dyskomfortu, jaki twoja obecność w niej wywołuje, przypominając jej o tym, kim nie potrafi być lub czego nie ma. To nieświadoma dynamika. Osoba krytykująca może nawet nie zdawać sobie sprawy z prawdziwego źródła swojej animozji. To sygnał, że twoja energia, twoje światło jest tak silne, że aktywuje cienie innych. Chociaż jest to nieprzyjemne, staraj się nie internalizować tej krytyki. Zrozum ją jako odbicie psychicznej dynamiki drugiej osoby, pośredni dowód twojego własnego wpływu. Szósta manifestacja jest prosta, ale głęboka. Ludzie uśmiechają się do ciebie, nie znając cię.
Idziesz ulicą, a zupełnie obca osoba napotyka twój wzrok i obdarza cię szczerym uśmiechem. Niewymuszonym, ale spontanicznym, niemal odruchowym. Ten mały gest może być jednym z najczystszych przejawów energetycznego rezonansu, jaki wywołujesz. Pomyśl o energii psychicznej jako o fundamentalnej energii życiowej. Kiedy jesteśmy połączeni z naszą jaźnią, ta energia płynie harmonijniej. Ten przepływ może być odczuwalny na subtelnym poziomie. Spontaniczny uśmiech może być bezpośrednią odpowiedzią na tę pozytywną wibrację. To tak, jakby nieświadomość tej osoby rozpoznała twoje światło i instynktownie odpowiedziała otwartością. To ciche pozdrowienie duszy dla duszy. Ceń te nieoczekiwane uśmiechy. Wskazują, że twoja esencja dotyka świata w pozytywny sposób. Siódmy punkt może budzić dyskomfort. Mężczyźni w związkach lub osoby zaangażowane obserwują cię bardziej niż zwykle. Zauważasz, że ktoś w towarzystwie partnerki kieruje w twoją stronę powtarzające się spojrzenia lub dłuższą uwagę. Może to budzić zakłopotanie, ale rzadko ma związek z twoją świadomą intencją. Często jest to działanie projekcji animy lub animusa. Jeśli twoja obecność silnie aktywuje ten archetyp w danej osobie, ta siła może na chwilę pochwycić jej uwagę, niezależnie od stanu cywilnego. Anima, animus, reprezentuje połączenie z duszą, z tajemnicą, z aspektami być może nie w pełni zintegrowanymi w świadomym życiu tej osoby. Jej spojrzenie niekoniecznie jest zaproszeniem, ale zewnętrzną manifestacją wewnętrznego procesu psychicznego, często powiązaną z drugą wskazówką dotyczącą powtarzających się spojrzeń. To świadectwo mocy twojej energii w aktywowaniu głębokich archetypów. Nie obwiniaj się za to, po prostu obserwuj jako fakt psychicznej rzeczywistości. Ósmy. Otrzymujesz dużo uwagi w mediach społecznościowych, nawet bez epatowania. Publikujesz proste zdjęcie, codzienny moment, krajobraz i otrzymujesz zaskakującą liczbę reakcji. Nie szukasz walidacji, ale odpowiedź jest znacząca. Sugeruje to, że twoja atrakcyjność wykracza poza starannie wykreowany wizerunek. Jung być może powiedziałby, że twoja autentyczność, wibracja twojej jaźni przenika nawet przez cyfrowy ekran. Ludzie reagują na odczucie, na energię, którą z tobą kojarzą. To tak, jakby całość twojej osoby tworzyła trwałe wrażenie. Ludzie mogą wyczuwać twoją szczerość lub po prostu dobrą wibrację. Ta uwaga online, gdy opiera się na autentycznej obecności, jest silnym wskaźnikiem, że twój magnetyzm jest realny i postrzegany. To twoja esencja lśniąca przez piksele. Dziewiąty.
Zamieszanie, jakie możesz wywołać u zainteresowanych osób. Poznajesz kogoś, jest chemia, wzajemne zainteresowanie. Osoba okazuje pociąg, a potem nagle się wycofuje. Wydaje się odległa, zdezorientowana, może cię unika. Może to być głęboko dezorientujące i czasem wiąże się z początkową nerwowością, o której wspominaliśmy. Pamiętaj o intensywności, jaką może mieć projekcja animy animusa. Dla niektórych osób, zwłaszcza tych mających trudności z głębokimi emocjami, intensywność przyciągania może być przerażająca. Tak silne przyciąganie może konfrontować osobę z jej własnymi lękami, odrzucenia, intymności, utraty kontroli. Twoja obecność, aktywując te warstwy, może wywołać wewnętrzny konflikt. Jedna część jest przyciągana, podczas gdy inna czuje potrzebę wycofania się, by się chronić. To zamieszanie często nie jest wykalkulowaną grą, ale autentycznym odzwierciedleniem wewnętrznej walki o przetworzenie siły przyciągania, jaką wzbudzasz. Ta osoba może potrzebować czasu, by zintegrować te uczucia. To paradoksalny sygnał. Siła twojego przyciągania jest tak wielka, że powoduje chwilowe spięcie. Dziesiąty. Nieświadomość własnej mocy. Być może najbardziej uniwersalny sygnał. Słyszysz to wszystko, może się z czymś identyfikujesz, ale w głębi duszy cichy głosik nadal szepcze: nie, to nie może być o mnie. Jestem zwyczajna. Wątpisz w swój wpływ, minimalizujesz komplementy. Ta trudność w rozpoznaniu własnego magnetyzmu jest powszechna. Z punktu widzenia Junga odzwierciedla to rozłączenie między ego a jaźnią. Jaźń zna swoją wartość i promieniuje światłem. Ale jeśli ego tkwi w samokrytyce, nie potrafi zobaczyć ani zaakceptować tego światła. Prawdziwa indywiduacja polega na integracji tej świadomości, rozpoznaniu swojego wpływu nie z arogancją, ale ze spokojną akceptacją, uświadomieniu sobie, że twoja autentyczność ma realny efekt. Jeśli się z tym identyfikujesz, potraktuj to jako zaproszenie do zaufania sygnałom, które wysyła ci świat. Twoje najgłębsze przyciąganie nie zależy od twojej wiary w nie, by istnieć, ale jego rozpoznanie jest transformujące. Jedenasty. Twoja nieobecność jest bardziej zauważalna niż obecność. Czy zdarzyło ci się opuścić jakieś wydarzenie i później usłyszeć: tęskniliśmy, bez ciebie to nie było to samo? To wykracza poza zwykłą uprzejmość. Kiedy twoja nieobecność jest autentycznie odczuwana, jest to potężny sygnał pozytywnego wpływu twojej obecności. Jung mówiłby o energii psychicznej, jaką każdy wnosi. Niektóre osoby połączone z jaźnią wnoszą szczególną jakość, ciepło, humor, spokój, która wzbogaca otoczenie. Kiedy takiej osoby brakuje, pole energetyczne odczuwa różnicę, powstaje pustka. Świadomość, że twoja nieobecność jest zauważana, Jest świadectwem niematerialnej wartości, jaką wnosisz. Pokazuje, że twój sposób bycia jest znaczący. To dowód, że robisz różnicę. I wreszcie dwunasty sygnał. Cisza przy tobie nie jest niezręczna, jest intensywna. Pomyśl o chwilach wspólnej ciszy. Z niektórymi ludźmi cisza szybko staje się dziwna, ale z innymi może być komfortowa, głęboka, naładowana znaczeniem. Jeśli potrafisz dzielić chwilę ciszy bez skrępowania, czując głębsze połączenie, jest to potężny sygnał rezonansu psychicznego. Wyobraź sobie bycie obok kogoś bez słów, czując jedynie spokój, który zakotwicza wzajemne zrozumienie. Z punktu widzenia Junga prawdziwa komunikacja wykracza poza słowa. Komfortowa cisza sugeruje komunikację na głębszym poziomie. Jest harmonia, rezonans energetyczny. Twoja obecność jest tak harmonijna, że nie zależy od słów. Cisza nie jest pusta, lecz pełna Twojej obecności, milczącego połączenia. Bycie kimś, przy kim cisza jest intensywna, jest świadectwem głębi Twojej obecności. Gdy badamy te dwanaście sygnałów, fundamentalne jest stąpanie twardo po ziemi psychicznej rzeczywistości. Psychologia jungowska zaprasza nas do głębi, ale także do ostrożności i rozeznania. Po pierwsze, kluczowe jest, by nie wpaść w pułapkę interpretowania każdego spojrzenia, każdej krytyki czy każdego nerwowego gestu jako jednoznacznego sygnału skierowanego do ciebie. Ludzie reagują z niezliczonych powodów, wiele z nich związanych z ich własnymi historiami. Zaproszenie polega tu na obserwowaniu wzorców, powtórzeń, jakości energii stojącej za tymi interakcjami, używając tych sygnałów jako mapy, a nie dekretu. Po drugie, rozpoznanie własnej mocy przyciągania niesie ze sobą odpowiedzialność. Nie chodzi o wykorzystywanie tego magnetyzmu do manipulacji czy pompowania ego, ale o życie z większą świadomością swojego wpływu. Chodzi o wykorzystanie tej energii do budowania autentycznych połączeń. Trzeba odróżnić autentyczne przyciąganie wypływające z jaźni od nadmiernej idealizacji, jaką druga osoba może na ciebie projektować. Idealizacja stawia cię na nierealnym piedestale i może prowadzić do rozczarowania. Autentyczne przyciąganie rozpoznaje całą osobę ze światłem i cieniem. Po trzecie, pamiętaj, że prawdziwe przyciąganie nie szuka nieustannej zewnętrznej walidacji. Ono istnieje samo w sobie. Celem rozpoznawania tych sygnałów nie jest uzależnienie się od nich, ale użycie ich jako potwierdzeń wartości, którą uczysz się rozpoznawać wewnątrz siebie. Podróż zawsze prowadzi do wewnątrz, ku jaźni. I wreszcie, bądź świadoma, że to przyciąganie może czasem przyciągać niechcianą uwagę lub złożone dynamiki.
Świadomość tych sygnałów może również pomóc Ci lepiej rozeznać intencje innych i ustanowić zdrowe granice, gdy jest to konieczne. Nauka mówienia nie, ochrony swojej przestrzeni energetycznej i odchodzenia od interakcji, które nie rezonują z Twoim dobrostanem, jest istotną częścią tej podróży samoświadomości i dbania o siebie. Przeszliśmy razem przez dwanaście portali, dwanaście luster odbijających często ukrytą prawdę, Twoje autentyczne przyciąganie, to, które rodzi się z Twojej esencji i rezonuje w świecie. Widzieliśmy, że w optyce Carla Junga to przyciąganie jest nierozerwalnie związane z energią Twojej jaźni, tańcem projekcji animy i animusa, a nawet reakcjami wywołanymi przez Twoje światło w cieniu innych. Nerwowość, spojrzenia, komplementy, preteksty, krytyka, uśmiechy, uwaga, zamieszanie, Twoja własna nieświadomość, tęsknota za Tobą i intensywność ciszy – wszystko to są elementy mozaiki ukazującej wpływ Twojej unikalnej energii. Ostateczne przesłanie nie brzmi: wychodź i poluj na te sygnały jako dowód swojej wartości. Chodzi raczej o to, byś zaczęła patrzeć na interakcje życiowe z nowym zrozumieniem. Byś, gdy pojawi się jeden z tych sygnałów, zamiast wątpliwości mogła przyjąć go z wewnętrznym uśmiechem, rozpoznając go jako szept wszechświata, potwierdzający piękno i siłę, które w tobie mieszkają, nawet jeśli w to nie wierzysz. Prawdziwa podróż nie polega na stawaniu się atrakcyjną, ale na byciu sobą, coraz bardziej zestrojoną ze swoim centrum. Autentyczne przyciąganie jest naturalną konsekwencją tej integracji. Niech ta refleksja posłuży jako zaproszenie do objęcia swojego wewnętrznego światła, rozpoznania swojego wrodzonego magnetyzmu i kroczenia przez świat z nieco większą ufnością w wyjątkowe piękno, które posiadasz tylko ty. Jeśli ta podróż samopoznania z tobą rezonowała, jeśli któraś z tych refleksji dotknęła twojej duszy, okaż swoje wsparcie, polubiając ten film. Aby kontynuować eksplorację głębin psychiki i wewnętrznej podróży razem z nami, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia. Bardzo chcemy poznać Twoją perspektywę. Skomentuj poniżej, który z tych sygnałów najbardziej rezonował z Twoim doświadczeniem. Być może taki, którego nigdy wcześniej tak nie interpretowałaś. Twoje dzielenie się wzbogaca naszą społeczność. A jeśli poczujesz wezwanie, by wesprzeć naszą pracę bardziej bezpośrednio, rozważ użycie przycisku Wesprzyj tuż pod filmem. Twoja hojność pozwala nam kontynuować tworzenie treści, które dążą do oświecenia i inspiracji. Pamiętaj zawsze, Twoje światło jest wyjątkowe i potrzebne światu.